Cześć, jesteśmy w Domu Sztuki, jest godzina dwunasta, o czternastej mamy wernisaż wystawy fotograficznej i większość zdjęć nam pospadała ze ściany.
Oh no, oh no, oh no, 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 no. Oh no, oh no, oh no, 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 no.
Drabina sztuki. Artystyczny głos w Twoim domu.
Wernisaż o godzinie czternastej nie brzmi może jakoś szczególnie ekscytująco, ale to był wernisaż fotografii seniorów, dla seniorów. Oni chcieli taką godzinę, taka im pasowała, więc czemu nie? Co to właściwie jest wernisaż? Wernisaż to jest przede wszystkim wydarzenie towarzyskie. Zresztą cecha towarzyskości jest cechą chyba całego świata sztuki, który jest relatywnie małym środowiskiem. Jak się ostatnio dowiedziałem z jednego filmu, który tutaj podlinkuję, roczne obroty całego rynku sztuki, rynek sztuki, środowisko sztuki, świat sztuki, to nie jest do końca to samo, ale jest tu jakieś przełożenie. Obroty tego rynku sztuku, sztuki roczne są mniejsze niż to, co robi amerykański supermarket Walmart, niż obroty tego supermarketu w ciągu kilku miesięcy. Wernisaż jest wydarzeniem towarzyskim, no ale skupionym wokół sztuki oczywiście. Oryginalnie vernissage, czyli werniksowanie z francuska, było spotkaniem, właściwie to nie było otwarcie wystawy, tylko jakby pre, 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 czas na imprezę. Dobra, koniec wygłupów. Było spotkaniem, właściwie to nie było otwarcie wystawy, tylko jakby pre, pre, prapremiera, przedpremierowe, przedpremierowy pokaz. Spotkanie i święto, że dzieło zostało ukończone i będzie pokazywane w galerii. Uroczyste nałożenie ostatniej warstwy lakieru końcowego, czyli werniksu, stąd nazwa werniksowanie. I tak, i spotkanie wokół tego obrazu świeżo zawerniksowanego, żeby się dobrze, dobrze na wystawie błyszczał, wyglądał bardzo świeżo, nówka sztuka. I z czasem jakoś tak się zrobiło, że wernisaż, ta prapremiera, stało się właściwie najważniejszym wydarzeniem w trakcie wystawy. Dla niektórych dzień wernisażu jest właściwie tożsamy z wystawą, to znaczy jest tak, że przygotowujemy, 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 jest stres, właśnie prace odpadają ze ściany, jak przed chwilą, a później jest wernisaż, otwarte, ludzie przychodzą, pokazujemy i można odetchnąć. Mimo że życie wystawy no to jest proces, który toczy się dalej. Wystawa jest dalej otwarta, jeszcze jacyś ważni goście mogą przyjść, jeszcze często jest program edukacyjny towarzyszący wystawie, jeszcze pojawią się recenzje, jak się pojawią yy, i tak dalej, i tak dalej. Ale dla wielu osób wernisaż jest tym najważniejszym dniem, tą fetą, tym przyjęciem, które musi doskonale się odbyć i na nim skupiają całą swoją uwagę.
I też na wernisażu wiele rzeczy jest bardzo ważnych. Przede wszystkim godzina otwarcia, godzina wernisażu, bo dzisiaj najczęściej wernisaż jest właśnie otwarciem wystawy. Tu bywa różnie, jak sami słyszeliście przed chwilą, można otwierać o czternastej, jeżeli jest taka wola. Najczęściej wszystkie wernisaże e, się otwierają w piątek wieczorem albo w sobotę wieczorem e, i można pod koniec roboczego tygodnia z- zrobić sobie takie, no to jest właściwie taka kultura wernisa, wernisażowania, prawda, od wernisażu do wernisażu. Galerie niekiedy umawiają się odnośnie godzin, tak żeby te wernisaże się nie, nie nakładały. Czasami się nakładają i trzeba wybierać. W każdym razie zazwyczaj jest to wieczorami, bo to jest dobry czas na imprezę i też ludzie są po pracy, ale można inaczej. Natomiast jeśli chodzi o samo rozpoczęcie wernisażu, kiedy zaczynamy, no to na przykład z praktyki wiem, że goście nigdy nie przychodzą na czas. Być może dlatego, że muszą dojechać, być może dlatego, że po prostu nie muszą być na czas, bo są, bo są gośćmi, tak, w sensie odbiorcy, odbiorcy, mam na myśli odbiorców, nie ważne persony, które muszą coś tam powiedzieć, choć te też się spóźniają. No ale w każdym razie nie ma obowiązku stawienia się na godzinę, prawda? Nie ma za to kary, więc ludzie przychodzą jak im jest wygodnie i zazwyczaj nie przychodzą punktualnie, więc też yy, mówi się, że w dobrym tonie jest zrobić piętnastominutowy poślizg, co z kolei skutkuje tym, że goście przychodzą jeszcze później, bo wszyscy wiedzą, że i tak wernisaż się zacznie piętnaście minut później i wszystko się przeciąga i przeciąga, więc jeżeli jesteś, wernisaż miał być o godzinie dziewiętnastej, jesteście o dziewiętnastej i nic się nie dzieje, to spokojnie, pewnie w końcu się zacznie. Tylko wszyscy czekają, żeby się zaczęło, albo żeby można było zacząć. Często bywa też tak, że na przykład nie ma gości, więc organizatorzy decydują, <laughs> że poczekamy jeszcze piętnaście minut, może w końcu się zbiorą, jak już się zbiera jakaś taka dostateczna ilość osób, albo gaśnie nadzieja, że przyjdzie taka liczba osób, jakiej się oczekiwało, to wtedy zaczynają. Druga rzecz, przemówienia. Zazwyczaj mówią coś kuratorzy, czyli opiekunowie wystawy, twórcy koncepcji wystawy, gospodarze, czyli właściciele galerii, dyrektor galerii i tak dalej, artysta, artystka zwykle przemawiają, to może trwać bardzo długo i to jest też powód, dla którego niektórzy się spóźniają, bo po prostu nie chce im się tego słuchać. W każdym razie zazwyczaj te przemówienia są i wtedy się, wiecie, dziękuję wszystkim, opowiada coś o wystawie, mówi, no jak to na otwarciach, nie? Jakieś tam rzeczy takie, które trzeba powiedzieć, żeby wszystkim było miło. Potem zaczyna się oglądanie prac, w czasie którego zazwyczaj nic nie widać, jeżeli jest dużo ludzi i też trudno się skupić na pracach, bo spotyka się wtedy zwykle wielu znajomych, no bo jak już mówiłem, to jest wydarzenie towarzyskie, zaczyna się zabawa, czyli
Cigarettes in tiny liquor bottles, just what you expect inside her new Balenciaga. Cigarettes in tiny liquor bottles, just what you expect inside her new Balenciaga.
podawanie sobie rąk, podziwianie nawzajem swoich piesków, kwiaty, Zdjęcia na tle obrazów, autografy i tak dalej.
In tiny liquor bottles, just what you expect. Inside her new Balenciaga cigarettes in tiny liquor bottles, just what you.
I tak dalej, i tak dalej. Uwaga, uwaga, reklama, teraz będzie prywatna. Może też zauważyliście, że do tego filmu użyłem materiałów z kilku różnych wernisaży, o których nie mówiłem, co to za wernisaże są, i ma to związek z moim kanałem innym, który, który zakładam, który mam nadzieję wystartuje w lutym. Tutaj gdzieś go podlinkuję i na dole też go podlinkuję. Nazywa się WERNIXY i tam będę wrzucał wideo relacje z różnych trójmiejskich wernisaży. Serdecznie zapraszam, zasubskrybujcie. Już niedługo premiera. Może nie wylecę z pracy za reklamowanie swoich prywatnych projektów. No i wernisaż jest takim stałym elementem kultury związanej z celebracją sztuki, z cieszeniem się sztuką. Można przy okazji pouprawiać wszystkie złe towarzyskie aktywności typu sprawdzanie, kto przyszedł, a kto nie, kto przyniósł kwiaty, a kto nie, na kogo się obrazić, a na kogo się nie obrażać. Także wiecie, jeżeli chcecie poznać artystę, chcecie zadać pytania, chcecie wkręcić się w środowisko albo po prostu miło spędzić czas przy winie, bo tym alkoholem, poczęstunkiem wernisażowym najczęściej jest wino, no to wtedy warto iść na wernisaż, bo to wszystko tam jest w nieformalnej atmosferze, w atmosferze zabawy, tak, tak to zazwyczaj wygląda. Jeżeli macie fobię społeczną, to nie chodźcie na wernisaże, idźcie lepiej, jak już nie będzie imprezy. A u nas w Domu Sztuki jeszcze przez jakieś dwa tygodnie, dwa, trzy tygodnie będzie wisieć wystawa fotograficzna pod tytułem Stogi w obiektywie, więc zapraszam, wpadajcie i sprawdzajcie to, co się u nas dzieje na stronie, bo dzieje się dużo ciekawych rzeczy. Na ferie będziemy mieli akcję zima i będą super propozycje dla dzieciaków. Więc tak, dzięki za dzisiaj. Do zobaczenia do następnego razu. A i niedługo wrzucę relację z właśnie z otwarcia stogów w obiektywie. Jeszcze raz, cześć.
That little mouse, 'cause I'm an albatross. I'm an albatross. So what? I'm an albatross. So.